No bo to nie jest twój duch.
<laughs>
Natka, bo to nie jest twój duch,
No, cześć.
Kurwa, w ścianę wylazłam.
Norel.
Aha.
Gdzie jest Tosiek?
Ej, gdzie to je?
Czyli co?
Tosiek!
Temperatura jest, tak?
Gdzie ja weszłam?
Gdzie jesteście?
Jest temperatura, nie ma temperatury?
Nie wiem.
Nie ma temperatury, a
Ja tu
O, Natka.
MF nic, kurwa.
jestem.
Chodź.
Dobry. Wróciłem.
Gdzie? Czyli do... Siema, chodź do piwnicy.
Ale będę miał pingowania, kuźwa. Przekleństw. Ej!
O, coś warczy.
Ktoś warczy.
To ja Tosiek.
Jakie pingowanie? Tosiek może jest przy kaloszach, nie ma go przy kaloszach.
Panie i panowie, mam przeklętą rzecz pod nazwą ręka.
Gdzie? Nie tykaj jej.
Gdzie?
Za późno.
Where? Where are you? Gdzie?
Kurwa, gdzie ją masz?
Tu.
Rzuć ją, ja idę po aparat, bo za to jest dodatkowa kasa, jak się sfotografuję.
Jakie kanibale?
Dobra, to chodź szybko, ja to kurde trzymam.
Nie masz klejarki ręcznej w domu?
Bują o.
Nie bądź śmieszny.
Właśnie mi ta ręka uciekła.
Zobaczysz na każdego chłopaka, którego spotkasz.
Nieprawda.
Ręka mi uciekła.
Gdzie jest ta kurwa ręka?
Jak ona ci... <laughs> Tosiek, otwórz te drzwi, przeklęte.
<laughs>
Ej, Tosiek, ej, Cosiek, chodź do tego. No zostaw te drzwi, idziemy do garażu.
No ręka mi uciekła, nie wiem, gdzieś polazło.
Co to jest? A. Natka, masz docy?
O, co to było?
Mam. Gdzie?
To idę odłożyć docy.
Co to było?
Mam docy, latarkę i UV.
Że co, że zdjęcie?
Robię zdjęcie, ale czego?
No to ja sobie wezmę to ten.
Weź kamerę, ktoś wziął tą kamerę?
Tak.
Ja mam aparat tylko.
Ej, a ty ktoś ma to walkie-talkie?
Ej. Walkie-talkie, kurwa.
Walkie talkie,
Walkie-talkie.
Natka, chodź.
kurde.
Halo? Duchu? Gdzie jesteś? Kim jesteś?
Mam liście.
Nie wywołuj wilka z lasu.
Morel.
Tu jest...
Korki wyłączył.
No, lubi ciemność.
O, o. Pomocy? Gdzie jest wejście do tej... Czemu jestem w pralce? Ej, mam łapę, mam łapę, mam łapę.
Nie, nie tykaj jej, tylko mnie zaprowadź.
Tu jest.
Ja muszę mieć z tego zdjęcie.
W sensie UV łapę, jest w pralce. Bierz UV.
O! Fingerprintsy!
Co kuźwa?
No, nie widzisz, że tutaj...
No po angielsku odcisk palca, sieroto.
Aha.
Nie widzę żadnych docy.
Tosiek, nie hejtuj Natki, dziękuję.
Czyli tak, mamy dowody... Ultrafiolet.
Wyłączcie to, kuźwa, bo chciałam zobaczyć tu ultrafiolet. Gdzie to jesteście, wycinki dzieci?
Tosiek, uśmiech.
O! Trójeczka.
To jest...
Mówić na Spirit Boxie, wywoływać go.
Halina!
Panie i panowie, to jest to.
Okej.
To ma Spirita.
Tutaj. Tutaj.
Ja mam...
Tutaj.
Where are you?
Dawaj, trzymi go.
Ile jest?
Where are you? On mnie nie słyszy.
Ale ty musi...
O nie. Ej, słyszy mnie. Who are you?
On jest na tej pralce.
Who are you? O, zajebiście będzie.
Poczekaj, świecę dotkami, tylko że się widać kłania.
To jest trójka, czyli to nie będzie MFK.
Połóż Spirita.
Czym jesteś?
Połóż Spirita.
Dobra, bo wy tak macie to.
To nie...
Tu jest spirit.
Weźcie się przesuńcie.
Kurwa.
Wiesz, to jest.
Where are you?
No na docach nic nie widać.
Gdzie są? No właśnie.
Where are you?
Panie i panowie, czyli to nie będzie MFK.
Are you there?
Mam deskę do krojenia.
Show yourself.
<laughs> Widzę, że się Nnatcia znalazła w swoim żywiole.
Pokaż się.
<laughs> Zapierdalam deskę.
MFK piątka nie będzie.
Can you show yourself? Możesz się pokazać?
MFK piątki nie ma. Ja?
Nie ty.
Na razie nic. Ej, on w ogóle nic nie robi.
Show yourself.
Ale wyniesiemy z tej... Wyprawimy przynajmniej deskę do krojenia.
Dole.
Show self!
Can you show yourself?
Show me!
Show yourself.
Show me! Show me!
Nic na docach.
Write this.
Where are you?
To ja, jakby co.
O, o. Event. Czy hunt?
Nie.
Hunt.
Kurwa, żeby ja chociaż umiała dojść do drzwi, to by było dobrze.
Ale drzwi są zamknięte.
Złapał ją.
Czemu mnie? Nie jedz mnie.
To już po huncie?
Boże, ja nie chcę, gdzie jest wyjście?
No, chyba.
Can you type something?
Ja nie idę do mecz! Wypuśćcie mnie stąd. Z tego, że się pierdoliła.
Chwila, co mamy? Mamy ultrafiolet, mamy co jeszcze mamy? Mamy dotsy?
Nic.
Mamy, no właśnie nie było widać.
Czy nie będzie to?
Ja pierdzielę. Pierwsza raz w życiu byłam zhuntowana.
Jeśli nie było widać na duchu nic, to nie będę dotsy.
Ale...
Can you type something?
To ja.
I tak mogą być te docy?
Can you type something? O, freezing!
Freezing?
Can you type something? Tak, mroźny oddech widziałem.
Dobra, napiszę, piszę. Czyli pismo duchów.
Eleniu?
Dobra, no wychodzimy, kochani. Kolonia specjalna się wychodzi.
Mroczne i pismo. To jest demon. <laughs>
Haha, ale to nie ma zachowania jak demon.
Ale kurde, masz ultrafiolet, masz mroźne temperatury i pismo ducha.
A pamiętasz, jak było z tym mimikiem?
To też niby freezing był, a to nie był freezing.
Na termometrze jak ci pokazywało?
Potrzebujemy teraz kamery.
Kamera jest... Nie jest tam postawiona?
Duchem to mogę wam tu siedzieć i patrzeć na
Nie, kto ma kamerę? A, ja mam. Dobra, masz.
Ja pierdolę.
Dawaj kamerę. Trading.
Zgadujmy, kto ma.
Ty musisz zdjęcia robić.
To.
Ja.
Nie chciał handlować. Ej, dziesiątka, dziesiątka. No mnie w ogóle słyszycie?
Wyłączcie latarki wszyscy.
Dziesiątka. A, piątka jest.
Ej, czemu mnie?
<laughs> Czy on cię zeżarł?
Tak, byłem w szafie, nie miałem latarki.
A się śmiałam, gra bez tego, żeby zeżarli Tośka, to nie gra.
<laughs> Ja przecież
Dobra, uciekamy i dajemy, że demon. Piździe to mam.
Gdzie jest Tosiek? Jego w ogóle... Gdzie? No moja
tu
Zamykaj
deska do
jesteś.
pokrywę.
krojenia! Ej, no nie!
Demon jest zaznaczony?
Tu jesteś.
No, demon. Wszyscy mają to zaznaczone, a w piździe to mam.
No ale też... Ale zostawiłeś moją deskę do krojenia!
Znaleźliśmy się jakieś pozostałości. Duch pozostawił dowody UV.
<laughs>
Ciekawe, ile kasy dostaniemy.
Ej, nie zaznaczyłam sobie.
Demon.
O kurde, patrz, po raz pierwszy.
No, demon Discoforet. Więc no. Witam trójeczkę.
Tosiek zamiał.
No.
Piękna trójca.
Dobra. <laughs>
Kobieta.
Ale nie ma kota.
Znajdź dowody zjawisk paranormalnych za pomocą licznika EEM, uchwyć zdjęcie ducha i niech członek drużyny ucieknie duchowi podczas polowania.
Ej, kochani, next lobby ja stworzę.
Fajnie!
A dlaczego już tłumaczę? Bo jak będziemy na średnim, to będzie niewiele trudniej, ale będziemy mieć multiplayer razy dwa i nam się kasa podwoi. Wiecie, jaki to będzie swag?
No fajnie, masz zajebiste oczy.
Wiesz, jaki to będzie swag?
Masz zajebiste oczy.
Nie wiem.
A, dziękuję.
Zostawcie mi termometr.
<laughs>
To nie tak jak myślisz.
Który, który to jest ten?
O! O! Dzień dobry!
Co?
Latareczka, MC i temperaturka.
Ej, właśnie ten czujnik. To są te czujniki. Czemu tu są 4 kamery?
No bo każdy ma swoją
A czemu
No nie!
dla siebie.
Dobra, biorę jeden czujnik ruchu i jedną kamerę.
Co to za chałupa?
F.
Nie lubię jej, ona jest taka kochana.
<laughs> Nie, ile pieprzenia.
No kto mi zabrał termometr? O, nie jest. Ale tu jest przytulnie.
Wiem, ale przy
Ej, kuchnia idę.
chyba.
Ładnie.
<laughs> Co pierwsza kobieta idzie sprawdzać w domu? Kuchnię.
<laughs>
Sprawdzać, po co mi inne rzeczy.
A jak się schowam za tymi szafami na parterze, to mnie znajdzie?
Tak.
Chyba że będziesz miał szczęście.
Znaczy, jest stała jedynka,
Mroźne.
Stała jedynka i nie rośnie, tak?
ale przy pianinie na...
Popatrz sobie właśnie przy... Jak wzrośnie do trójki, czwórki, to znaczy, że już wiesz.
<laughs> Co?
Co to pierdoliło?
No i zostaw już piwo.
Jakie piwo?
Śmiałbym się, gdyby tutaj było.
Perła, eksport.
No popatrz na mnie, Leksiu.
No.
Leksiu, ty jesteś ten latarką.
<laughs>
Piwko?
Daj, napiję się. Czyli to jest ten pokój, tak?
Generalnie to pod drzwiami.
O, o.
Który z mnie ten?
No on hantuje.
Bezpieczniki? Nie. Ja by wyhantował, to by wyłączył ten, to by drzwi
Trójka była.
Czy ktoś może włączyć te korki, proszę?
Wy. Aha, tu ja mam włączoną latarkę na bezpieczne.
Poświetźcie na korki.
Korki.
Dobra, są włączone, slay.
A!
Cycu.
Boże!
Cycuś!
Co?
Co?
Tutaj coś było.
Co?
Dawaj do rekrutacji do fanki.
Mroźne.
Jezu, chłopie, ja nagrywam odcinek.
Ej, trójka, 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 trójka.
Ja nagrywam.
Mam to w dupie.
Mam to.
Mroźne temperatury.
Gdzie jest? Dole, no czemuś ty taki jest?
Tosiek, jak będzie piątka, to będzie
I skacze mi, skacze.
3 dni na ciebie czekają, już mi trują dupę gdzieś jest.
Jestem w kuchni. Ej, Natka, stój.
Dobra, to ja na razie czekajcie.
Dobra, trójka w trójce.
z nowych tego wieści to jest tak, że mamy dowody docy nam doszły.
Chcesz piłę?
O,
Chcesz piłę?
<laughs> kobieto! Na docy, tak?
Znalazłam.
Mhm.
Dobra. MFK nie było.
Ale nigdy nie było wyżej niż była zawsze na trójce maksymalnie.
Nie było. Trójce, to czy nie ma MF-ki? To mamy 6 duchów już.
Nie.
Temperatura?
Mroźna.
Ale...
I to może być Jurej.
Mroźna?
To będzie Jurej, mam wrażenie.
Albo Onryo.
A, to co tam jeszcze macie zaznaczone?
Jaki Onryo, co ty tupisz?
No, nie pisał na pewno.
Nie pisał, dobra, to mamy wykreślanie.
Ale masz orby? Jakie masz?
Chyba nie było orbu.
Były orby?
Chyba nie było. Kuba, były orby?
Nie.
No to nie było.
To wykreśl.
Kuba!
Ale sprawdzaliście orby?
Kurwa,
Co?
już wiem, czemu moja kamera na podłodze była. Tutaj.
<laughs> Po co mi pokazywałeś? Chcesz spray na robaki?
Kuba. Kuba.
Hunt.
To chyba wiadomo, kogo zje, tak? To ja już się mogę szykować na żarcie? W drzwi nie umiem trafić nawet.
Nie umiem drzwi otworzyć.
No pewnie, że k***a, dlaczego zawsze ja?
Jak jest hunt, nie możesz ich otworzyć.
Jeszcze za okrutny głos szerania mnie.
No dobra.
Albo to był sam event.
Tosiek, to ty. Tosiek, weź moje ciało ze sobą.
Event, bo tylko mnie przestraszył. Ciul.
Ja jako pokarm, tak? Jak zawsze.
A, to ty tu leżysz ze skrzyżowanymi nogami.
No ja.
Ale dupa.
Widać w niewydynkach.
Tak.
Zapalenie kadzidła w pokoju Jury powoduje, że nie obłąka się po lokacji przez dłuższy czas. Znany z wywierania silnego wpływu na ludzką psychikę. Tymczasem moja psychika. Oczywiście. Zaznaczyłeś?
Tak.
Nie, czekaj. Czułam. A Kuby tu w ogóle nie ma.
Phantom.
Welcome back. There's some jobs ready for you.
Nam to się nigdy w życiu nie uda, ale my jesteśmy beznadziejni w tą grę.
Ale trafiliśmy jednego ducha. Chociaż... No nie, pamiętasz? Graliśmy w to. Ej! Ała!
Co?
Nie posraj się.
Moje uszy.
Tosiek i... Boże, Tosiek. Wszystko wina Tośka. Kuba i jego zdolności muzykalne.
Real. No to idę po tego.
E.
Mam dotsy i biorę spirita. Niech ktoś weźmie UV-kę i kamerę jedną.
Ja mam zawsze
Znaczy.
Kamerę.
upałkę.
Ale aparat niech ktoś też zabierze, bo ja nie mogę.
Ja też nie mogę.
Jest i on. Całe na czarno.
Co? Ej, kuchnia!
Dokładnie.
Are you there?
Jest.
Ej, cycu, weź mi po będeki.
Are you there?
<laughs> Chyba cię coś pogięło.
Bo mnie z tym bankiem dzisiaj.
Show yourself.
Tutaj nie ma.
Ej, nie ma korków.
Jak ci zrobi shot yourself, to Nie będzie korków na profesjonalnym poziomie.
Show yourself.
Na dwójce jest, spokojnie.
One są wyłączone.
No chyba was posrało.
Show yourself.
O, zero, zero, zerowe.
Ej, nie mogę ten.
Show yourself.
Nic nie w ogóle.
You're stupid ghost! Stupid ghost.
No. Z tą latarką. Show yourself.
Gdzie jest Tosiek?
O, się wkurzył na moje słowa. Kurde, aż mu czwórka wyskoczyła.
Show yourself.
<laughs>
Nie ma.
Bo jak jest jakiś tem, no to dramat.
Kurwo głupia, nie włączaj tych korków.
Hunt! Hunt!
Hunt jest?
No.
Ej, no jest.
Jest, ale im leci, kurde, psycha.
Latarka. Latarka.
Komu mi?
Tobie 27, oni mają po 26 i im zlatuje.
Kogo siadło?
Ja ci
Tośka zjadło?
nogi z dupy powyrywam.
Chyba.
Natka, ty k***o głupia.
Tośka zjadło.
Latarkę wyłącz, jak hunt jest, sieroto.
Ale czemuście się nigdzie nie chowali, kurde, tylko
Ja byłem w szafce, ona mi do szafki weszła i nie wyłączała latarki.
Brawo. Jest w piwnicy.
Wiem, że mu się schowałem. Idzie po mnie.
Chodzi na górę. Chodzi na górę. Chodzi znowu.
A kto dał sobie taki tryb profesjonalistę ze mną i z Tośkiem w drużynie?
Na do... Była? Nie, znowu idzie.
Ja.
Znowu idzie na górę.
O, koniec, koniec.
No to właśnie.
Spokojnie.
Skończyła na schodach.
Ale długi ten hunt.
Nie.
No bo jest wydłużony czas huntowania.
Zauważyłam.
Jesteś pewny, że we dwójkę?
No a nie, jak ktoś to ma za mną, to cię nie złapie.
O, hunt.
Hej, Tosiek.
Hunt? Do piwnicy.
Hunt. Ja nawet nie wszedłem jeszcze. Przede mną zamknął drzwi.
O, schodzi.
O, widzę ją.
Ten duch chce
Jej.
O!
mnie brać solo.
Jaka ona jest okropna.
Solo?
Dalej jest hunt.
No.
Zobaczymy.
Dalej?
No.
Gdzie ona jest? Nie ma jej w salonie.
Skończyła w kuchni. Przynajmniej tak mi się wydaje.
Nie, skończyła tutaj.
Nie, jakby była w kuchni, to bym wykrył.
Ale to jest kuchnia.
O, jest.
Tu jest.
Na docach.
O! Jest! Aktywowała w kuchni.
Aktywuje ruch. Aktywuje ruch.
A docy widać?
Poszła na górę.
Bo jak aktywował ruch, to znaczy, że ten.
Uch, nie podchodź do mnie.
Czyli doc.
Nie chcę cię widzieć z bliska, laska.
Ona gdzieś tu jest. Tu gdzieś była.
Poszła tam.
Nie ma już hunta.
Tu jest jakieś lustro.
To dobrze.
Dobra, idź po kamerę. Czemu nikt mi nie powiedział, że huntuje?
No.
Widać ją!
Bo nas nie było.
Aktywowała ruch.
Widać ją, kurde, była w kuchni.
Była w kuchni. Chcesz mi powiedzieć, że ja to sobie przychodziłem obok jej dupy i mi nikt nie powiedział?
A ty właśnie zdechłeś?
Ona jest znowu.
Nie.
Nie, żyję.
Żyje.
Gdzie jesteś?
Powiedzcie, jak skończy huntować.
Jest, koniec huntu.
Powiem ci tak, nie chcesz jej widzieć z bliska.
Koniec?
Mhm.
Gdzie ty byłeś?
Bo o ile jest z daleka
Kurwa, to jest w jej pokoju.
Piwnicy.
i nie widać jej dokładnie, to wywalone, to jak ją widać, to ja dziękuję.
Było ją widać na kamerze.
Współczuję.
W docach czy bez?
Ale ładny kwiat.
Bez doców. Czyli nie ma doców, czyli to musi być
Hi, how are you?
Dobra.
Onryo.
A sprawdziłeś te?
Onryo. A jakie mamy dowody? Ktoś mi przypomni?
A sprawdziliście UV na tym?
Muszą być mroźne temperatury, orby i spirit box.
Mamy orby, Spirit Box? No to mamy wszystko. To co, wyjeżdżamy stąd?
No.
Zaczekajcie na nas.
Nara frajerki.
No ale... <laughs>
Nara frajerki.
Zostawili nas.
No właśnie widzę.
Tak.
Ja w ogóle oni zaznaczyłam zamiast Onry, ale jeden.
Oni.
Welcome back. There's some jobs ready for you.
Serio?
No. Dobrze zaznaczyłaś?
A ja tak zaznaczyłam oni randomowo.
Brawo. Dziękuję wszystkim za oglądanie tego odcinka. To był pierwszy odcinek z Phasmophobii.
Hey, no way.
Pożegnajcie
Ej,
I nie
się.
ale ona była na piątce.
ostatni.
<laughs>
A to będzie takie
Nara.
Pożegnajcie się.
bez życia powiedziane.
Bye.
Mówisz takim głosem takim: dziękuję za oglądanie pierwszego odcinka z Phasmophobii.
<laughs>
Zapraszamy na kolejne odcinki z tej serii.
Jezu, tak, tutaj wasza hejka Tulenka, super, że jesteście.
Bo to nas to chociaż
W dzisiejszym odcinku gramy w Phasmophobię. No i to już byłoby na tyle w tym odcinku, żegnamy was, pa!
Buziaczki!
Jezus Maria, weźcie, weźcie, kurde.
No, Kubuś. Kubuś, chodźmy zagrać jeszcze jeden.
Co?
Chcesz jeszcze pograć w Phasmophobię?
A która jest? A po północy.
No.
To Tosiek, słuchaj, zagramy jedną, pójdziemy się wykąpać.
Ja nie mam już ochoty grać.
Jasne.
Jezus Maria, dobra, to już bez szczegółów, proszę. <laughs>
Stykamy się.
Jak zawsze.
Dobra, dziękuję wszystkim za oglądanie, a to był pierwszy odcinek z Phasmophobii.
A, stop, to się nagrywało, stop, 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 to się wytnie.
A razem z Leonexem były jeszcze trzy inne.
Ale spoko, mam na
Dokładnie.
Ain't no way.
1.8:30.
No, dobra.
Kubuś, mam na 1.8:30, więc spokojnie.
Nara, ludzie.
Na 9:30. Dalej, ja znowu, ja dzisiaj, ja jutro kurwa wstaję o 7.